Zdobyłem 2500 metrów prawie, sami sobie zobaczcie. Jakiś Wildsee Lugen. Z Pilze Hütte, 50 minut z powrotem. Stamtąd przyszliśmy. A tutaj moim oczom ukazało się takie jeziorko. Możemy sobie nawet zamorsować morze, drodzy. Ale nie wiem, czy ryzykować, jak myślicie? Wskakiwać się wykąpać? Czy nie? Byłaby atrakcja. Okej. Zobaczcie, jak to. Tu jeziorko, które można by sobie nura walnąć na 2,5 tysiąca metrów. Tutaj jakiś szczyt, tam na górze. Tutaj następny. A tam jest śnieg. Tutaj mamy pełno śniegu. Tam zobaczcie, ile śniegu. A tu jeziorko, do którego wskakujemy pływać. Pozdrawiam moc. Cel zdobyty. Jest.